Otrzymałeś niższą pensję w związku z nowym Polskim Ładem? Być może powodem jest brak złożenia pit-2. W tym odcinku dowiesz się, ile dostaniesz więcej pieniędzy na konto, jeżeli złożysz ten druk, kto może złożyć pit-2, kto nie może go złożyć, komu powinieneś go złożyć, do kiedy jest termin złożenia pit-2, co w sytuacji, kiedy nie złożyłem tego druku, a dostałem już wypłatę w styczniu, jaka jest aktualna wersja tego druku i skąd można go ściągnąć, oraz podamy Ci przykład prawidłowego wypełnienia tego formularza. Ja nazywam się Marciniak Mirosław, mpodatki.pl i zapraszam do dalszej części wideoodcinka. Podstawową korzyścią ze złożenia pit-2 jest to, że od 2022 możesz dostać wyższą pensję o 425 zł. pit-2 jest to oświadczenie, które składa się do swojego pracodawcy po to, żeby ten miał uprawnienie do tego, żeby zmniejszyć zaliczkę na podatek dochodowy i tym samym zwiększyć Twoją kwotę netto. Zespół mpodatki.pl przygotował przykład w sytuacji, kiedy dana osoba zarabia 5000 brutto, jak złożenie druku pit-2 wpływa na Twoją kwotę netto. Mamy tutaj przykład, gdy osoba, która jest zatrudniona na umowę o pracę, ma wynagrodzenie brutto 5000 zł i nie złożyła druku pit-2. W tym przykładzie zaliczka na podatek dochodowy wynosi 483 zł i tym samym wynagrodzenie netto na konto w tym przypadku będzie wynosiło 3243. Ale jeżeli złożysz ten druk, to pracodawca ma obowiązek, jest związany w takiej sytuacji tym oświadczeniem i tym samym zaliczka na podatek dochodowy zmniejsza się o 425 zł, czyli pracodawca płaci mniej do Urzędu Skarbowego o te 425 zł i zaliczka wynosi 258, a ty otrzymujesz dodatkowy bonus i masz wynagrodzenie w wysokości 3668 zł, czyli o 425 zł więcej. Więc to jest istotna różnica, dlatego że w zeszłym roku, w 2021 i w poprzednich latach kwota zmniejszenia, czyli kwota tej ulgi, która była rozliczana w związku z PIT-em 2, wynosiła tylko około 44 zł, więc wiele osób nawet nie miało świadomości, jaki wpływ ma złożenie tego oświadczenia dopiero w tym roku, w momencie, kiedy kwota ulgi wzrosła około dziesięciokrotnie, miało to istotny wpływ na kwotę netto. No i w związku z tym złożenie tego druku bardzo się opłaca. Kto powinien złożyć ten druk? Składają go przede wszystkim pracownicy, czyli te osoby, które pozostają w stosunku pracy. Czy to będzie stosunek służbowy, czy zwykły stosunek pracy, czy stosunek pracy nakładczej lub spółdzielczy stosunek pracy. Uwaga, nie składają tego oświadczenia osoby, które są na umowach cywilnoprawnych, czyli umowy o dzieło, umowy zlecenia. Niestety te osoby stracą na nowym Polskim Ładzie, gdyż w sytuacji, kiedy składka zdrowotna jest nieodliczalna, one otrzymują kwotę netto niższą, gdyż zaliczka na podatek dochodowy nie jest pomniejszana o część kwoty składki zdrowotnej i ustawodawca nie przewiduje sytuacji, kiedy kwota ulgi zmniejsza nam kwotę podatku dochodowego i tym samym zwiększa kwotę netto. Czyli prawo do tej ulgi mają tylko pracownicy. Następnie, komu powinniśmy złożyć ten druk? Ten druk powinniśmy złożyć przede wszystkim pracodawcy. To jest druk, który umożliwia pracodawcy zmniejszenie kwoty podatku i tym samym zwiększenie wam kwoty netto. Następny temat to, kto nie może złożyć pit-2. Oprócz oczywiście wskazanych wcześniej zleceniobiorców, osób, które wykonują umowę o dzieło. Przede wszystkim nie składają go emeryci i renciści. Dlaczego? Dlatego, że ta ulga u nich już jest rozliczana przez ZUS lub KRUS. Dlatego, że ulga może być rozliczana tylko w jednym źródle, które jest rozliczane na zasadach ogólnych, czyli według skali progresywnej. W związku z tym, jeżeli ZUS ustawowo ma prawo do rozliczenia bez żadnego wniosku tej ulgi, to nie może być ona jednocześnie rozliczana u pracodawcy. Następna kwestia to jest to, że nie mogą go składać także osoby, które osiągają dochody z tytułu członkostwa w rolniczej spółdzielni produkcyjnej lub innej spółdzielni. To jest raczej rzadko wykorzystywane źródło przychodu, więc nie będę go szerzej omawiał. Tutaj istotne wśród tych źródeł dochodu, które mają wpływ na pit-2, jest ważne, że osoby, które otrzymują świadczenia pieniężne, które są wypłacane z Funduszu Pracy lub z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych.
Czyli przede wszystkim popularne zasiłki. Tak? Jeżeli ktoś otrzymuje zasiłki, także nie powinien składać pit-2. I ostatnia bardzo istotna kwestia, jeżeli masz umowę o pracę, masz działalność gospodarczą, to tutaj jest istotna kwestia, że rozliczając działalność gospodarczą na zasadach ogólnych, czyli według skali progresywnej, także nie powinieneś składać pit-2, dlatego że tą ulgę potrącasz już w swojej działalności, natomiast pracodawca nie ma wtedy uprawnienia do potrącania pit-2. Ważne jest też to, że w sytuacji, kiedy pracujesz na kilku etatach, masz na przykład dwóch pracodawców, ważne jest, że pit-2 składa się tylko i wyłącznie do jednego pracodawcy. Nie mam takiej możliwości, żeby każdy z pracodawców potrącał Ci pit-2, gdyż ulga jest tylko zarezerwowana do jednego podatnika, nie ma dwóch ulg z każdego stosunku pracy. No i ostatnią kwestią jest to, że osoby, które otrzymują dochody z umowy najmu i dzierżawy, także nie powinny składać tego pit-2. Tutaj jeszcze wrócę do działalności gospodarczej. W sytuacji, kiedy rozliczasz działalność gospodarczą na podatku liniowym 19% lub rozliczasz go jako ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, tutaj w tej sytuacji możesz złożyć pit-2, dlatego że przychody z tej działalności są rozliczane na innych PIT-ach, czyli przychody z umowy o pracę rozliczasz w PIT-ie 37 na zasadach ogólnych, przychody na przykład z działalności gospodarczej, która jest rozliczana na podatku liniowym 19%, rozliczasz w PIT-ie 36L, a w sytuacji, kiedy masz działalność gospodarczą, która jest rozliczana na podatku zryczałtowanym, składasz PIT 28. Te źródła przychodów nie łączą się z umową o pracę, więc tutaj masz jak najbardziej prawo do złożenia pit-2 i uzyskania większej kwoty netto. Jaka obowiązuje, jaka jest aktualna wersja tego druku? Aktualna wersja jest to wersja 6. My pod odcinkiem podamy link, z którego możesz ściągnąć sobie aktualną urzędową wersję. Ona obowiązywała w poprzednim roku, na razie póki co nie ukazała się nowa wersja, więc Wystarczy, że ściągniesz ten druk, uzupełnisz go i możesz złożyć go do pracodawcy jak najszybciej. Teraz podamy przykład, jak wypełnić ten druk. Druk jest stosunkowo prosty, gdyż uzupełniamy go swoimi danymi osobowymi. Tutaj przede wszystkim dla pracownika podstawowym identyfikatorem jest PESEL. W sytuacji, kiedy ktoś jest przedsiębiorcą, to wtedy identyfikatorem nie jest PESEL, tylko jest NIP. Skreślamy oczywiście odpowiednią opcję. Wpisujemy imię i nazwisko, datę urodzenia, wpisujemy także, którego pracodawcę wskazujemy jako tego, który ma prawo do potrącania nam te ulgi. W sytuacji, kiedy mamy dwóch pracodawców, oczywiście wskazujemy tego pracodawcę, który wypłaca nam większą pensję, gdyż wtedy ma to przełożenie na wyższą pensję, na wyższą kwotę netto. Na samym dole druku wpisujemy datę, podpis i jak najszybciej przekazujemy ten druk do pracodawcy. Te podstawowe informacje będą wystarczające do tego, żeby złożyć ten druk i uzyskać dodatkowe 425 zł. Dziękuję za poświęconą uwagę. Marciniak Mirosław, mPodatki.pl. Zapraszam do oglądania innych odcinków. Dziękuję bardzo.